Witam wszystkich bardzo serdecznie z placu w Tarnowie Podgórnym. Za nami prasoowijarka firmy McHale. Z tego co wiem, gama prasoowijarek została troszkę odnowiona niedawno. Przemku, powiedz nam proszę, co tak naprawdę się zmieniło, jakie są teraz modele w ofercie?
Więc nowe modele, czyli Fusion 4, pojawiły się pod koniec 2022 roku, do sprzedaży weszły w 2023. No i mamy nowy model Fusion 4, podstawowy, Fusion 4 Pro trochę lepszy i Fusion 4 Plus najlepszy. Dodatkowo w tym roku, jeżeli chodzi jeszcze o prasoowijarki, pojawił się nowy Fusion Vario, Vario Plus, o nim powiemy trochę na końcu. Ale odpowiadając już na Twoje pytanie, co się zmieniło. Prasoowijarka, jak wiadomo, prasa połączona z owijarką. Tutaj mamy cholernie, nie wiem, czy słowo cholernie można używać. Tutaj mamy bardzo kompaktową maszynę. Jest to najbardziej kompaktowa prasoowijarka na rynku.
W sensie kompaktowa, czyli najkrótsza.
Jeżeli chodzi o najkrótsza, najbardziej zwarta, można powiedzieć w jednej bryle. No, bo jak sobie zobaczysz z boku, to jest praktycznie jedna maszyna.
Łatwa do manewrowania.
To nie jest tak, że mamy osobną prasę i osobną owijarkę. Wszystko jest pod jedną osłoną w jednej bryle. Za owijanie w tych modelach 4, Fusion 4, 4 Pro i 4 Plus to są prasoowijarki stałokomorowe, czyli można powiedzieć formowanie beli odpowiada jakby prasa stałokomorowa. No i dodatkowo i za owijanie jest owijarka z pionowym pierścieniem. To też jest dosyć unikatowa rzecz. O tym też za chwilkę powiemy. Z nowych rzeczy pierwszą podstawową sprawą jest nowy podbieracz, nowy kanał wciągający. Podejdź, to Ci troszkę wytłumaczę, może uda mi się to pokazać, żebyś widział, o czym mówimy. Po pierwsze, kanał ma nowy kształt, jest stożkowy. Wcześniej był, można powiedzieć, kwadratowy, prostopadłe ściany były, teraz są stożkowe. Dodatkowo te ślimaki są trochę wyciągnięte do przodu w stosunku do podbieracza. Tak samo jak tutaj widać, te ślimaki boczne są pod kątem 45 stopni ścięte. To wszystko jest po to, aby jeszcze bardziej ułatwić przepływ towaru, przepływ masy.
Czyli zmniejszamy prawdopodobieństwo zapchania tam.
Zmniejszają prawdopodobieństwo zapchania. Dodatkowo też jeszcze w starszych modelach w tym miejscu też szły rurki hydrauliczne. W tej chwili te rurki hydrauliczne zostały przeniesione w inne miejsca, tak żeby faktycznie nie było żadnego oporu do masy. I to jest podstawowa rzecz, która się zmieniła, można powiedzieć, w konstrukcji mechanicznej prasoowijarki. Podstawowy model Fusion 4, każda prasoowijarka ma tego typu kanał wciągający, podbieracz, to się nazywa ProfiFlow. Fusion 4, podstawowa maszyna, sterownik podobny jak w prasie zmiennokomorowej V, czyli to jest Expert Plus, oczywiście z funkcjami wszystkimi, które ma jeszcze dodatkowo owijarka. 4 Pro, maszyna z możliwością zastosowania, podłączenia do ISOBUSa i 4 Plus ISOBUS plus owijanie wstępne folią, czyli zamiast siatki można owijać folią. I to są różnice, można powiedzieć, w stałych komorach.
W stałych komorach.
Tutaj jeszcze na przykładzie tej prasy to mamy 4 Plus. Pokażę, jakie są dodatkowe opcje, bo ta prasoowijarka jest, można powiedzieć, wyposażona we wszystko, co jest możliwe. Po pierwsze mamy podwójny podajnik i możemy sobie zamontować na jednym folię, na drugim siatkę i przemiennie sobie to stosować, ewentualnie dwie folie, dwie siatki. I dzięki temu skracamy czas, to znaczy dwa razy dłużej możemy pracować bez zmiany folii czy tam siatki, nie? No bo są dwie zamontowane. Dodatkowo, tak jak tutaj widzisz, mamy podajnik siatki czy tam folii. W tym przypadku mamy naszą siatkę 3000 metrów. Jak widać, podest jest dosyć wysoko. No jest to dźwigać 3000 metrów. Mając to urządzenie, jedną ręką możemy sobie
Ok.
zrobić i wtedy ją sobie przeciągamy.
I wtedy sobie przeciągamy.
Tutaj są rolki. To wszystko działa. Możesz odbezpieczyć, proszę?
Czyli mega prosto.
Także jak widać, to jest bardzo, bardzo, bardzo fajna opcja. Czyli po farmowaniu belki, belka zostaje przerzucona na stół owijarki. Owijarka rusza, owija nam belkę. W tym czasie, jak zostanie owinięta na owijarce, ona zostaje. W momencie, kiedy bela w komorze prasowania jest stworzona i w momencie, kiedy jest moment podania siatki, trzeba zatrzymać maszynę, to w tym czasie z owijarki jest wyrzucana belka na ziemię. No i ten proces się po prostu powtarza.
Ok.
Jeżeli chodzi o samą owijarkę, no to jest tak jak tu widzicie, też jest bardzo kompaktowe rozwiązanie, nie? Jest pionowy pierścień. Dzięki temu, no mówię, no ta belka jest bardzo szybko też owijana, nie?
I tak naprawdę tutaj nie ma szansy, żeby jakieś ramię Cię uderzyło podczas owijania.
No znaczy, jak się ktoś postara, no to uderzy, nie? No ale no nikt nie, specjalnie głowy tam nie będzie wsadzał.
Nie no wiesz, w normalnych, standardowych owijarkach jest dużo bardziej narażony człowiek.
Wiadomo, oczywiście, tak. To też trzeba powiedzieć, że tutaj są czujniki zerwania folii radiowe, czyli jest możliwość na przykład, jeżeli się zerwie folia, możemy pracować na jednej folii. No, takie można powiedzieć podstawowe rzeczy, które też znamy z owijarek McHale'a.
Przemku, mówiłeś, że są trzy modele, jeżeli chodzi o Fusiona stałokomorowego.
Stałokomorowe.
Jak je rozróżniamy tak naprawdę?
No więc podstawowy model Fusion 4 Sterownik podstawowy. Do tego mamy ustawianie parametrów zgniotu z prasoowijarki na zaworach. Czwórka Pro ma możliwość podłączenia z izobusem, czyli inny sterownik.
Czwórka Pro.
I czwórka Plus izobus i owijanie wstępne folią. Wszystkie prasoowijarki Fusion 4, stałokomorowe, bo o nich w tej chwili rozmawiamy, są wyposażone w 25-nożową belkę. W opcjach jest wybór noży selektywny.
Czyli wtedy...
Wtedy sobie wybieramy bez noży 12, 13 lub 25. Każda prasoowijarka ma w sobie, jest wyposażona w zaślepki noży w standardzie. Ogumienie standardowe.
Ale w tym momencie zaślepki noży do słomy, tak? Używamy. Do zbioru słomy. Czyli w tym momencie co się dzieje z belką, na przykład jak zrobimy belkę ze słomy, bo jak wiadomo stała komara bez problemu daje radę owinąć słomę.
Oczywiście.
Ona jest tak samo od razu wyrzucana, czy możesz sobie...
Znaczy możemy zrobić coś takiego, że w tych prasoowijarkach możemy zrobić podczas zbioru, że wywalamy jedną i drugą belkę, dwie jednocześnie.
Czyli łatwiej do zwożenia.
Łatwiej jest wtedy do zwożenia i wtedy taka opcja jest, żeby po prostu wyrzucić jedną za drugą. Tak jak mówisz, jest to bardzo przydatne przy zbiorze słomy. Prasoowijarki Fusion 4 są wyposażone w tej chwili w standardzie w hamulce pneumatyczne, w automatyczne smarowanie łożysk, wiadomo, smarowanie łańcuchów. Mamy tutaj miejsce do przechowywania rolek folii do owijarki. Zapotrzebowanie mocy to jest gdzieś koło 115 koni książkowa. No i tak naprawdę, jeżeli nie ma jakichś górek, to jest 115 koni, ciągnik daje sobie radę z tym. W ogóle maszyny McHale'a są znane z tego, że mają niskie zapotrzebowanie mocy i dosyć lekko chodzą.